Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z serii Dekorujemy. Dzisiaj chciałam Wam mm, zaproponować nowy temat, troszeczkę powiązany z zagospodarowaniem przestrzeni, a mianowicie zaczniemy od podstaw, czyli o dobieraniu kolorów, proporcjach i znaczeniu tych kolorów. O, rozbijemy ten temat na dwa odcinki, ponieważ jest to bardzo taki szeroki temat i może zabraknąć czasu w tym jednym, także działamy. Będę wspomagała się komputerem, bo jest tych informacji tak dużo, że moja głowa nie jest w stanie e, zapamiętać ich wszystkich szczegółowo, krok po kroku. Wydaje mi się, że na pewno zastanawialiście się nad doborem kolorów, może mieliście kiedyś z tym problem, a może nie. E, nie wiem, jakie kolory lubicie, ale wiem, że czasami pojawiają się takie problemy, dylematy. Jaki kolor wybrać? Mniejsza, jeżeli już mamy jakby swoje sprecyzowane gusta, wiemy, jakie kolory lubimy, ale co w momencie, kiedy jest problem typu, że podobają nam się kolory mocne, nasycone, bardzo intensywne i zarówno pastelowe, delikatne, takie rozmyte. Ja postaram się Wam troszeczkę przybliżyć informacje na ten temat, dać Wam kilka porad. Mam nadzieję, że to się Wam przyda i kiedyś wykorzystacie gdzieś w swoim życiu to, co dzisiaj będę mówiła. Jak dobrać kolory w pomieszczeniach, aby je powiększyć, rozświetlić, bądź na przykład uzyskać efekt przybliżenia. To są takie tematy, które bardzo często pojawiają się w momencie, kiedy robimy remont. Odpowiedni dobór kolorów wcale nie jest taki łatwy, jakby się wszystkim wydawało. Wymaga sporej wiedzy, doświadczenia i takiego wyczucia i umiejętnym poruszaniu się w tej całej jakby gamie kolorystycznej. Barwy wpływają na nasz nastrój, nasz humor, sprawiają, że albo jesteśmy bardzo pobudzeni, albo wręcz przeciwnie, stajemy, stajemy się apatyczni i tacy no, bez życia. Dobierając kolory, musimy zwrócić uwagę na to, do jakich pomieszczeń chcemy je zastosować. Oczywiście inne kolory umieścimy w pokoju do pracy, w miejscu przeznaczonym do nauki, a zupełnie inne na przykład w jadalni czy w sypialni. Kolor jest bowiem dużo szybciej postrzegany niż faktury i wzory. Prawidłowo dobrane kolory przesądzają o stylistyce i charakterze wnętrza. I musimy się zastanowić, czy chcemy uzyskać wnętrze minimalistyczne, nowoczesne, czy może bardzo takie przytulne, rustykalne, klasyczne, albo na przykład prowansalskie. Wszystko zależy od Was, ale też dużo zależy od tego, jakie zastosujecie kolory. Są różne sposoby na wprowadzenie kolorów do naszego wnętrza. Możemy to zrobić poprzez farby, tapety, Materiały, dodatki, ale wydaje mi się, że najszybciej i najtaniej będzie to zrobić właśnie za pomocą farb. Chciałam Wam też pokazać, a właściwie opowiedzieć, jak zestawiają kolory nasi sąsiedzi, jak robimy to my, a jak robią też to za oceanem. Jak to robi się u nas? Jeżeli robimy to sami, bez projektanta, bez pomocy osoby, która zna się na tym, no to działamy bardzo zachowawczo, nasze wnętrza są bardzo spokojne. Nie szalejemy z kolorami i założę się, że każdy z Was odpowie na moje pytania tak, jak ja bym sama na nie odpowiedziała. A mianowicie, yy, uważam, że Polacy lubią melodie, którzy, które już słyszeli, które dobrze znają i świetnie się w nich czują. I świetnym dowodem na to jest to, że nikt z nas nie oparł się modzie na kolory typu beż i brąz, bądź jakiś ecru, wanilię z meblami Wenge. Druga opcja to taka, że osoby, które w ostatnim czasie robiły u siebie jakiś remont, też w większości mają kolor szary, bądź chociaż jedną ścianę szarą. Ewentualnie jest taka druga opcja, tylko troszeczkę mniej popularna, że mają wszystkie ściany białe. I jak? Czy Wasze odpowiedzi na moje pytania jakby zgrały się i są takie same? Wydaje mi się, że tak. Nie ma co tu się ani obrażać, ani y, dyskutować, y, dlaczego, czy to dobrze, czy niedobrze. Jest to nieważne tak naprawdę. Jesteśmy bardzo zachowawczy, lubimy być w takich pewnych ramach, boimy się y, na odrobinę szaleństwa i bardzo rzadko decydujemy się na coś ekstrawaganckiego. Dla porównania e, chciałabym Wam opowiedzieć, jak to robią nasi sąsiedzi, jakie lubią kolory i jak e, bawią się kolorami Amerykanie. Na przykład Grecja to są kolory niebieskie, e, zmiksowane z białymi. Kolejna jest na przykład Hiszpania, gdzie są kolory takie bardzo ogniste, nasycone, pomarańcz, czerwień, żółcie, zielenie, też brązy, jakieś pomarańcze, czyli taki miks z kolorami ziemi. Jest Skandynawia. Skandynawowie uwielbiają jako bazę na ścianach na przykład kolory białe albo szarości. Mogą to być od takich jasnych, bielatych, takich świetlistych po ciemne, takie prawie grafitowe. Ale tak jak wspomniałam, to jest baza. Natomiast dodatki mają bardzo jaskrawe, bardzo takie dynamiczne. A jak to robią Amerykanie? Tam chyba raczej nie ma ograniczeń. Oni się, oni bawią się kolorami Miksują je ze sobą, są bardziej odważni, świetnie dają sobie radę w zestawianiu żółci, opanowali kolory niebieskie, zielone, no i dają sobie radę też z czerwonymi, które u nas są takie raczej passé. Szukają oryginalności i nietuzinkowych rozwiązań, co daje im bardzo duże pole możliwości i naprawdę piękne efekty końcowe. Zobaczyliście, jak radzą sobie z kolorami wszyscy inni na naszym globie. To teraz może sprzedam Wam kilka sztuczek i kilka rad, jak to robią osoby, które zajmują się w dobieraniu kolorów, aranżowaniem i projektowaniem wnętrz. Dekoratorzy wnętrz stosują metodę dobierania ze sobą dwóch takich może niebezpiecznych, ale neutralnych barw pasujących ze sobą, czyli na przykład kolor ściany z podłogą, i dodają do tego kolejne kolory, które mają jakby wydobyć i zaakcentować cały jakby charakter wnętrza. Te kolory mogą pojawić się w dodatkach, zasłonach, w obiciu fotela, może to być dywan, bądź jakieś inne rzeczy. Wybierając kolor dodatków, nigdy nie ograniczajcie się do jednego odcienia. Bawcie się tą paletą barw. Kolor czerwony to nie jest tylko jeden, jest ich mnóstwo. Od jasnych, takich malinowych, po taką ciemną, nasyconą strażacką czerwień. Jeżeli będziecie szukali dodatków tylko w jednym kolorze, a nie pobawicie się jakby mnogością barw jednego koloru, to wasze wnętrze będzie bardzo płaskie. Kolejna sprawa. Szukajcie ciekawych inspiracji i barw. Bardzo często jest tak, że na pierwszy rzut oka są kolory, które wcale y, jakoś Wam nie podchodzą, nie lubicie ich, ale w momencie, kiedy zestawi się je z konkretnymi y, kolorami, tworzą bardzo ciekawe sety i nawet y, niezbyt ulubiony kolor może sprawić, że odważycie się i zastosujecie go u siebie we wnętrzu. Kolejną rzeczą też jest to, że kolory, które używacie na sobie, w swojej odzieży, świetnie sprawdzają się też właśnie w pomieszczeniach. Także to, co lubicie nosić na sobie, przenieście też do swojego wnętrza. Ważną rzeczą jest też proporcja, czyli zasada stosowania ze sobą kolorów w odpowiednich dawkach. Jest taka zasada siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć, która mówi nam o łączeniu ze sobą kolorów. Zawsze powinniśmy mieć kolor bazowy, który powinien zajmować mniej więcej siedemdziesiąt procent Kolorystyki w naszym pomieszczeniu. Powinien on być kolorem delikatnym, takim stonowanym, takim, którym będzie dobrą bazą pod inne kolory i nie będzie zbyt krzykliwy. Następnie szukamy koloru uzupełniającego naszą bazę. Powinien on stanowić dwadzieścia procent kolorystyki i powinien to być kolor, który będzie wydobywał głębię, będzie nadawał takiej trójwymiarowości. I na koniec gwóźdź programu jest to w zasadach te dziesięć procent, czyli kontrast. Kontrast powinien zajmować, tak jak wspomniałam, te dziesięć procent kolorystyki, nie więcej, gdyż będzie wtedy sprawiał wrażenie takiego agresywnego dla oka pomieszczenia, a znowu jeżeli będzie go za mało, to nasze pomieszczenie będzie po prostu mdłe. Zasady znamy, wiemy, jak się nim posługiwać, a na co też zwrócić uwagę, planując taki remont pomieszczenia. Po pierwsze, musimy zwrócić uwagę na wymiary i proporcje pokoju. Czy pokój wydaje się zbyt wąski, bądź sufit jest za wysoko, a może chcemy optycznie podwyższyć sufit lub wydłużyć pokój. Pomyślmy o stylu wnętrza i jego charakterze. Czy ma to być nowoczesny minimalizm, wnętrze rustykalne, a może tradycyjne? Co wolicie? Czy chcemy uzyskać klimat ciepłego, eleganckiego, przytulnego wnętrza, czy może zimnego i przestronnego? Tutaj będziemy bazować na kolorach ciepłych i zimnych. W jaki sposób wpada do pokoju światło naturalne? Pomyślmy o planie pokoju i rozstawieniu mebli. Jeżeli chodzi o kolory, warto wiedzieć, że jasne kolory odbijają światła, rozświetlają, powiększają i nadają takiej lekkości, ale też nadają chłód naszym pomieszczeniom. Natomiast kolory ciemne działają odwrotnie do jasnych kolorów. Niestety pochłaniają światło, ale nadają głębię i charakter wnętrzu. Co powinniśmy zrobić, jeżeli lubimy ciemne kolory, a nie chcemy mieć przysłowiowej norki? Trzeba zainwestować w dodatkowe oświetlenie albo zastosować ten kolor w pomieszczeniu, które jest bardzo dobrze doświetlone przez, przez światło dzienne. Dzięki kolorom jesteśmy w stanie zmienić światło i nastrój w pokoju. Także nie bójmy się bawić tymi kolorami i starajcie się troszeczkę eksperymentować. Zobaczycie, jaki efekt to przyniesie. Tak, to tyle z tej mojej teorii pogadanki. Teraz chciałabym Wam troszeczkę przybliżyć i pokazać Wam, jakie są różne narzędzia pomocne przy dobieraniu kolorów.
Jest to bardzo fajne i bardzo ciekawe. Oto jedna ciekawostka. Są to próbniki kolorów. Są one bardzo pomocne, bo pokazują nam, jaka jest mnogość tych barw. Że tak jak wspomniałam wcześniej, kolor czerwony to nie jest tylko jeden kolor. Jest kolor czerwony bardzo delikatny, pastelowy, ale też jest bardzo taki nasycony i yy, może powiedziałabym energetyczny. Zaraz coś znajdę, Wam pokażę. Zobaczcie, jak dużo jest odcieni czerwieni. Jest ich naprawdę mnóstwo i jest w czym wybierać. Pamiętajcie, że wybierając farbę, nie wolno kupować tej farby pochopnie i od razu na hura w sklepie. Kolejną rzeczą, jeżeli chodzi o próbniki i o farby, jak przyniesiecie te karteczki do domu i przyłożycie do swojej ściany, to pamiętajcie o tym, że to, co widzicie na tej karteczce, nie odda Wam tego, co będzie na ścianie. Zawsze na ścianie, na dużej powierzchni, kolor będzie wydawał się o ton ciemniejszy. Kochani, pierwsza część już za nami. W następnym odcinku za dwa tygodnie chciałabym Wam opowiedzieć o znaczeniu kolorów, o ich jakby mocy oddziaływaniu i jakby symbolice też, także zainteresowanych zapraszam. No i chciałam Wam podziękować za ostatnie y, lajki, bo było ich bardzo dużo. Bardzo się cieszę, że podobał się film o pikniku. Także zachęcam do subskrybowania, odwiedzania wszystkich stron powiązanych ze StylowoTV i z Dekorujemy. Jeżeli szukacie więcej inspiracji, to zapraszam Was również na swój fanpage Artis Media na Facebooku. Tam znajdziecie mnóstwo, mnóstwo różnych zdjęć, które pokażą Wam, jak zestawiać ze sobą różne style, jak możecie właśnie miksować te kolory. Zobaczycie, jak są zachowane proporcje i mam nadzieję znajdziecie po prostu całe multum inspiracji i nowych pomysłów dla siebie. Także zapraszam i dziękuję za uwagę. Pa!